Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris i oczywiście wasze wyczesane bitwy. Dzisiaj można powiedzieć, że mamy gościa specjalnego, jest to Sebastor z Gamestone'a, czyli portalu poświęconego właśnie grze Armored Warfare. No zobaczmy, co on tam tutaj wyczaruje. Powiem wam, że wiem niestety, jak skończy się ta bitwa. Nie będę tego mówił od razu. Powiem tylko, że jest dobrym przykładem na to, jak należy grać TDK-ami. Czyli popularnie <laughs> kampimy, jak to się mówi popularnie, kampimy. Staramy się wykorzystać tu oczywiście to, że świecą nam tutaj spoterzy, że wyświecają ciężkie pojazdy. My trzymamy się z tyłu, tak jak to robi tutaj Sebastor. Zobaczcie, stanął sobie za gdzieś kamyczkiem i po prostu snajpi, jak to się tam popularnie w tego typu grach mówi. Kampi i snajpi. <laughs> Oczywiście jest to zalecane przy tego typu pojazdach. Tutaj nie mamy szans żadnym z ciężkich się 1 na 1 ostrzelać. Nie mamy szans z lekkimi, one po prostu za szybkie są, za szybko strzelają, za szybko nas zjeżdżają. Nawet spotery są dla nas bardzo, bardzo groźne. Raz, że mają większy zasięg wykrywania, a dwa, że są bardzo szybkie, bardzo zwinne i są na stanie po prostu zajechać na śmierć. No ale tu my tu gadu gadu, a kolega już tutaj 2168 obrażeń nastukał. Oczywiście w zadaniu bardzo pomaga nam tutaj dowódca, tak jak na przykład Sabrina, która daje nam lepszy kamuflaż, daje nam zasięg do wykrywania pojazdów, tak żebyśmy mogli coś ciężkiego strzelać, zanim to coś wykryje nas. Pomaga też oczywiście założenie tutaj kamuflażu na pojazd, trudniej nas wyświecić. I co bardzo ważne, bardzo, bardzo w tym zadaniu pomaga nam tutaj specjalna umiejętność, czyli tłumnik dostępny pod E, który powoduje to, że podczas strzelania nie spada nam właśnie nasz kamo, czyli nie jest nas łatwiej wyświetlić. Normalnie jeśli strzelamy, to po każdym oddanym strzale tutaj ten współczynnik kamuflażu nam spada i przeciwnik ma coraz większą szansę, że zobaczy, skąd oddajemy strzały. Oczywiście mówiąc, że na myśli, że zobaczy, skąd oddajemy strzały, myśli też, że zobaczy, gdzie stoimy, czyli wyświetli się cała nasza sylwetka, bo to, skąd się strzela, i tak, jeśli dobrze popatrzymy, to widać, można próbować trafić kogoś na ślepo. Tutaj bardzo ładne strzelanie Challengera. Mam już 6135 obrażeń.
Stojąc w miejscu. <laughs> To trzeba to podkreślić, stojąc w miejscu. No i pięknie. Tutaj skończyli się, można powiedzieć, przeciwnicy. Trzeba zmienić pozycję. Pomaga nam tutaj Typhon dwójeczka. To losowanie też było dosyć tutaj dla nas, można powiedzieć, szczęśliwe. Dostaliśmy szóstki i piątki. Pół na pół mniej więcej. No to już nie będzie tak łatwo trafić. Dokładnie. Rykoszecik gdzieś tam albo bez przebicia. Challenger jest bardzo mocno opancerzonym pojazdem. Tam, gdzie w tej chwili stoi, będzie bardzo ciężko go przebić. No, on to w tej chwili próbuje chyba na ślepo. O, dokładnie. Pewnie drugi strzał w tą stronę poleci. I... No, dokładnie. Trafił tym razem tutaj nam na ślepo, można powiedzieć. Po prostu do miejsca, w którym widział wystrzały. No tutaj Sebastor mocno go tam punktuje, ale bez większych sukcesów. No, chyba się znudził. Tam jeszcze z przodu mamy Centaura 120, jednego, drugiego, Stingraya. To w każdym razie jest jeszcze co strzelać. ptl-02 bardzo szybko strzela, ale zadaje no tam średnio w granicach jakichś 400 kilkudziesięciu wrażeń. Natomiast Centaury jak przywalą, to potrafią w granicach 800, więc są bardzo groźnymi przeciwnikami. Prawda, przeładowują tam z 1,5 czy 2 sekundy wolniej. Za to jak trafią, było blisko i drugi strzał padł. Bardzo, bardzo blisko. Udało się tym razem. Ponownie Challenger. Myślę, że tutaj by przydało się go gdzieś objechać i po prostu dobić. Tam dużo życia już nie ma. Gdzieś BMD czwóreczka stara się świecić. To nie jest to zadanie łatwe.
Zidentyfikuj cel.
Sami wykryliśmy sobie <laughs> przeciwnika, mimo tego, że sporo pojazdów tam jest bliżej. Znowu się cofnął. O! BMD 4 dostał niezłą bułę. Prawdopodobnie zaczął strzelać i został wyświecony. Tutaj mamy Centaura gdzieś boczkiem. Strzał na ślepo, pudło. Jeśli zjechał tu na dół, to już po nim. Albo go dobije ten BMD, albo my. I oj, pada. No ale jednocześnie ginie też BMD4, straciliśmy oczko. Tutaj zresztą kolega pisze, że <laughs> z potowu nikt nie strzelał. No ciężko mi powiedzieć dlaczego, były tam dwa pojazdy, więc one mogły się ostrzeliwywać. Merkawa jest dosyć twarda, zwłaszcza z takiej odległości, żeby ją gdzieś tam przebić. No i tutaj Sebastor postanowił chyba właśnie to, o czym mówiłem wcześniej zrobić, czyli wyjechać i dobić tego Challengera. No i zobaczmy, jak będzie ustawiony boczkiem. Zdąży coś zrobić? Nie zdąży. Ubicie bardzo ładnie, ponad 8000 obrażeń w tym momencie. Ale został jeszcze XM1 gdzieś tutaj i został Centaur i został nam Law. No, nie będzie łatwo. Jednego Centaura ubił Erc. Tutaj bardzo, bardzo ryzykuje Sebastor. Ten XM gdzieś tam jeden stoi. Oj, polecą buły, a tym bardziej jak się wyświeci, to jeszcze Centaur. I dostaje właśnie do XM jedyneczki. O, oj, oj, oj. Pudło. Centaur trafił. Coś mi się wydaje, że w tym momencie właśnie kończy się tutaj ta rozgryweczka. Zaraz zobaczymy. No ale wynik naprawdę ładny. I <laughs> jeszcze wyjechał nam tutaj Law. Z pełnią życia. Law do czego strzela nie do nas.
Ładowniczy PK.
Bardzo ładnie. Tutaj Sebastor wykorzystał okazję.
Ładuj PK.
No, tym razem pudło. Znowu Las strzelił. Czy troszeczkę bardziej cofnąć. Law zdąży już przeładować pewnie.
Ładowniczy PK.
Trafił, ale dokładnie. Sam ginie. No, byłoby bardzo, bardzo trudno tutaj w tym momencie to wywalczyć. Law miał pełnia życia. Byliśmy już na ogryzku. No niestety, bitwa tutaj kończy się przegraną, ale spójrzmy na wyniki.
Koledze ostatecznie udało się tutaj nastrzelać aż 9693 obrażenia. Bardzo ładny wynik. Myślałem, że dostanie platynkę. Platynki się nie udało, ale wpadło złotko. Mamy złoty medal, mamy za celność tutaj. 6 asyst, 4 kile i jeszcze takie ogólne podsumowanie podstawowe. 4130 doświadczonka na czysto. Bardzo, bardzo ładny wynik i myślę, że przykładna gra do tego, jak grać tymi niszczycielami, czyli nie wyjeżdżamy jak durni do przodu, stoimy z tyłu, korzystamy z tego, że ktoś nam coś wyświecił i wtedy strzelamy. Mam nadzieję, że takich gierek tutaj zarówno kolega, jak i wy będzie mieć jak najwięcej, oczywiście z wygraną, nie przegraną. Trzymajcie się, do zobaczenia.